Sytuacja na granicy jest złożona, nie da się tutaj jakiejś jednej miary przyłożyć. Z jednej strony absolutnym naszym priorytetem jest to, żeby granica była bezpieczna i szczelna. Stąd obecność funkcjonariuszy Straży Granicznej, policji, wojska, którzy w każdej minucie, w każdej godzinie strzegą tej granicy, mierząc się z ogromnymi zagrożeniami, bo przede wszystkim dziś na granicy dominują agresywne grupy, które próbują po prostu zrobić krzywdę naszym ludziom i musimy na to reagować. W ciągu kilku tygodni mnóstwo ważnych decyzji, skierowanie policji, oddziałów prewencji, również gotowi jesteśmy do tego, żeby uszczelnić tę zaporę. Będzie podpisywana umowa, bo po prostu przestała ona działać. Można w 25 sekund lewarkiem rozchylić te pręty i po prostu ludzie przechodzą. Wprowadzenie strefy buforowej, która nie jest wymierzona przeciwko ani dziennikarzom, ani organizacjom pomocowym, ale przeciwko przemytnikom ludzi, bo zapominamy, patrząc na tę sytuację na granicy, że z jednej strony oczywiście jest to agresja hybrydowa wobec Polski, z zaangażowaniem służb białoruskich, zapewne też i rosyjskich, ale też i po prostu jest przestępczość. Są gangi przemytników ludzi, którzy za bardzo duże pieniądze przemycają tych ludzi ze strony białoruskiej przez Polskę do Niemiec i do innych krajów. Więc staramy się w tych sytuacjach i tutaj statystyki Straż Graniczna przekazuje, gdy mamy do czynienia z kobietami, dziećmi, z ludźmi, którzy naprawdę potrzebują pomocy i którzy znajdą się po polskiej stronie, im udzielana jest pomoc. Tych sytuacji jest dużo, jest tutaj stosowna międzynarodowa procedura. Natomiast dziś dominuje na granicy agresja skierowana przeciwko naszym żołnierzom i funkcjonariuszom. Poruszyła całą Polskę śmierć żołnierza dźgniętego nożem. To wszystkim uświadomiło, że ta sytuacja to nie jest coś takiego, z czym łatwo można sobie poradzić. Więc z organizacjami staramy się współpracować tam na miejscu. Udzielana jest zgoda na wejście do tej strefy. Natomiast no, w każdej z tych sytuacji funkcjonariusze straży, żołnierze, policjanci decydują, jak danym problemem zarządzić. Byłem na granicy, rozmawiałem z funkcjonariuszami, żołnierzami i chcę wszystkim słuchaczom, telewidzom, internautom uświadomić, że ta sytuacja jest niesłychanie trudna i ich koledzy, koleżanki, którzy dziś służą tam, są poddani bardzo dużej presji, w której muszą często decydować o tym, co zrobić i w jaki sposób zadziałać, i nie są to łatwe wybory. Musimy ich bardzo mocno w tym wszystkim wspierać Poparcie dla działania dla bezpieczeństwa na granicy jest bardzo duże. Opinia publiczna tutaj jednoznacznie wspiera funkcjonariuszy i żołnierzy i też o tym pamiętajmy. Pamiętajmy, źródłem tego jest Łukaszenka, służby, Rosja. To nie są ludzie, którzy na łodziach w desperacji płyną przez Morze Śródziemne. To są ludzie, których sprowadzają służby, którzy przylatują samolotami, którzy w 90% mają rosyjskie wizy i są instrumentalnie traktowani przez Białoruś i Rosję.